Zaczynamy kolejną rozmowę w ramach naszego podcastu detektywistyczno-gospodarczego. Co jakiś czas spotykamy się, żeby rozmawiać z panią prezes Małgorzatą Marczulewską. Nie inaczej jest dzisiaj.
Dzień dobry.
A temat jest ważny, temat jest istotny i temat jest bardzo na czasie, biorąc pod uwagę boom na rynku mieszkaniowym, jaki obecnie obserwujemy. Według ostatnich statystyk ceny mieszkań na rynku deweloperskim i wtórnym wzrosły w ciągu roku o kilkanaście procent. Największy wzrost jest widoczny oczywiście w dużych miastach, ale w mniejszych miejscowościach też widzimy duże ożywienie gospodarcze, tyle że tam się kupuje nie mieszkania, na przykład domy albo działki budowlane. Pytanie, co do zakupu mieszkania ma detektyw? Okazuje się, że coraz więcej.
Mhm. Tak, najpierw nawiążę do wzrostu tych cen, tak? Jest to spowodowane dwoma czynnikami. Po pierwsze wzrostem cen materiałów budowlanych, bo tutaj te materiały dosyć mocno poszły do góry. I druga rzecz, jak nastały czasy pandemii, to ludzie zaczęli mocno inwestować w nieruchomości. Dlatego, że po prostu ludzie się bali, że banki upadną, że zaczną się wydzielania określonych kwot pieniędzy, które będzie można wypłacić z banku. I z tego tytułu, żeby nie stracić dochodów czy oszczędności swojego życia, ludzie zaczęli inwestować dosyć mocno w nieruchomości. Są niektórzy deweloperzy, którzy rozpoczynając inwestycje praktycznie już nie mają mieszkań na sprzedaż, bądź mają ostatnie sztuki, które są w sprzedaży.
Co też jest zastanawiające, że ludzie kupują z dużym zaufaniem po prostu dziurę w ziemi albo kilka kresek na planie gospodarczym.
Mhm. Dokładnie tak, bo często jak się zaczyna inwestycja, to ona ma być oddana do użytku na przykład za 2 lata. Więc tak naprawdę inwestując dzisiaj, nie wiemy, co przez te 2 lata stanie się z deweloperem. Jeżeli wybieramy dewelopera z długoletnią historią, z dużym majątkiem i z dobrą kondycją finansową, jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast mnóstwo ludzi kupuje mieszkanie tylko dlatego, że jest ono w dobrym punkcie, a w ogóle nie sprawdza, od kogo to mieszkanie kupuje. Dosyć dużo zrobiło się w ostatnich latach pseudo, ja to tak mówię, deweloperów, którzy tak naprawdę byli do tej pory zwykłymi szarymi kowalskimi, zajmującymi się zupełnie inną branżą. I w pewnym momencie, jak zrobił im się zapas gotówki, to stwierdzili, że wybudują jakiś mały apartamentowiec i będą go sprzedawać. I taki pan Kowalski bierze sobie wykonawcę danej inwestycji i on chce stać się deweloperem. I wtedy kwestia jest tego, jaki on ma zapas finansowy i jak dobrze sprawdzi swojego wykonawcę. Bo tu mogą być dwie drogi. Na przykład z uwagi na wzrost cen budowlanych, wzrost cen firm wykonujących pracę. Może mu zabraknąć pieniędzy, bo tak się zdarza. Albo druga opcja, może wziąć wykonawcę, który mu źle wykona inwestycję, łącznie z tym, że czasami się zdarza tak, że inwestycja już jest wybudowana po dach i się okazuje, że trzeba ją rozebrać, tak, praktycznie do fundamentów. I wtedy robi się problem, ponieważ dany inwestor nie ma pieniędzy na to, żeby tą inwestycję zburzyć i wybudować ją jeszcze raz, tak? I to się potem w konsekwencji odbija na tych osobach, które kupiły. Natomiast ja zawsze mówię, że zanim zainwestuje się kilkaset tysięcy, wypadałoby zainwestować kilkaset złotych w raport gospodarczy, który dokładnie sprawdzi dewelopera, który będzie wykonywał daną inwestycję. Bo tak jak mówię, jeżeli przekazujemy pieniądze firmie z długoletnią tradycją, jestem w stanie zrozumieć, że ktoś tego tak jakoś doszczętnie nie sprawdza. Natomiast jeżeli przekazujemy kilkaset tysięcy złotych osobie, która deweloperem stała się 2 miesiące temu, no to tutaj ta inwestycja jest obarczona dużym ryzykiem i niewykonanie takiego wywiadu gospodarczego na temat zdolności finansowej danej osoby bądź na temat inwestycji, która będzie realizowana, to uważam, że to jest błąd bardzo duży.
No właśnie, Pani Detektyw, bo istotne jest to, że rzeczywiście firma mało rozpoznawalna może generować pewne problemy, ale ostatnie doniesienia medialne pokazują, że dużo problemy mają także duże firmy deweloperskie, takie, które posiadają billboardy w dużych miastach, takie, które reklamują się i do których teoretycznie zaufanie możemy mieć większe.
Mhm.
I one oczywiście może nie generują problemów typu bankrutujemy, ale generują problemy typu oddanie mieszkania opóźnia się o rok, półtora roku.
Mhm.
Czy to są również przypadki, które są zgłaszane do detektywów i do windykatorów?
Oczywiście, że tak. Ja może doprecyzuję swoją wcześniejszą wypowiedź. Chodziło mi o to, że ja jestem w stanie zrozumieć osobę, która nie sprawdza raportem gospodarczym jakiegoś dużego, znanego dewelopera, bo może mieć w świadomości to, że taka firma długo istnieje i nie ma potrzeby sprawdzania, tak? Natomiast gdybym to ja kupowała takie mieszkanie, to choćby to był największy deweloper w Polsce, to i tak sprawdziłabym stan jego kondycji finansowej na dzień, kiedy przekazuję mu pieniądze. Nie można w ciemno ufać każdemu i każdej firmie. Już niejednokrotnie pracując w branży windykacyjnej przekonałam się, że firma, która ma ogromny kapitał, która wcześniej realizowała inwestycje bez żadnych problemów, nagle popada w tarapaty i ginie z rynku, tak? Albo tak jak Pan mówił, nagle zaczynają się bardzo duże opóźnienia w realizacji danej inwestycji. Zawsze według mnie, przekazując pieniądze, zwłaszcza w kwocie kilkuset tysięcy złotych, należałoby dobrze sprawdzić, komu te pieniądze dajemy i czy dana inwestycja nie jest obarczona ryzykiem.
Kolejna sprawa, o którą chciałem zapytać, bo nie jest przypadkiem, że rozmawiamy o tym z panią jako z detektywem, bo to nie wydaje się taka oczywista droga, że my jako teoretycznie poszkodowani konsumenci, posiadacze albo prawie posiadacze mieszkania idziemy z naszym problemem do detektywa. Co detektyw może, jeżeli chodzi o sprawdzanie deweloperów albo o zdobywanie informacji na temat deweloperów, którzy zachowują się nieuczciwie albo podejrzewamy ich, że mogą być nieuczciwi?
Mhm. Powiem tak, ma Pan rację, że większość osób po prostu nie wpada na to, żeby takiego dewelopera sprawdzić. Jest to zgodnie z zasadą każdy sądzi według siebie. Jeżeli ktoś myśli, że ja bym kogoś nie oszukał, to mnie też raczej nikt nie oszuka, tak? Zwłaszcza jeżeli ktoś widzi piękne pole, na którym ma powstać nieruchomość, stojący już sprzęt budowlany, zjeżdżający się materiał budowlany. Nikt nie przypuszcza, że to akurat trafi na niego, że to on zostanie oszukany. My jako detektywi, jeżeli dostajemy taką sprawę, to my wykonujemy pełne sprawdzenie majątkowe takiego dewelopera. Sprawdzamy jego majątek, przede wszystkim z poprzednich lat wszystkie bilanse. Po drugie, sprawdzamy wszystkie jego posiadane nieruchomości. Na tych nieruchomościach mamy dokładnie wszystko uwidocznione, tak? Co jest sprzedawane, czy jest to kupione za gotówkę, czy jest hipoteka, czy nie są wpisani komornicy w dział trzeci Księgi Wieczystej, tak? Czyli ten deweloper, czy nie ma już innych problemów finansowych. Jesteśmy bardzo szczegółowo w stanie sprawdzić daną kondycję tego dewelopera na określony dzień, tak? I jeżeli okazuje się, że sprawdzamy dewelopera i okazuje się, że w poprzedniej inwestycji miała być ona oddana 2 lata temu, a do tej pory są niewydane mieszkania, albo na przykład mamy księgi wieczyste, że faktycznie deweloper jest właścicielem tej nieruchomości, ale na nieruchomości pojawiają się już wpisy komornika albo ZUS-u czy Urzędu Skarbowego, które są uprzywilejowane, jeżeli chodzi o egzekucję, to tutaj już taką inwestycję blokujemy. Dosyć często się zdarza, nie tylko w przypadku deweloperów, też innych inwestycji, że my daną transakcję blokujemy, tak? Czyli chronimy naszego klienta przed utratą swoich pieniędzy. Inny minus jest tej sytuacji taki, że jeżeli ten klient nie straci pieniędzy, to takie pieniądze straci ktoś inny, który się na to natnie, a nie zleci nam przeprowadzenie wywiadu gospodarczego.
Jak często zdarzają się klienci, którzy proszą o sprawdzenie dewelopera przed zakupem mieszkania, a jak często zdarzają się klienci, którzy już zakupili mieszkanie, ale coś się dzieje i proszą detektywa o pomoc?
Częściej właśnie zgłaszają się ci, którzy już zapłacili i jak pojawia się problem, to wtedy chcą sobie sprawdzić, tak? Bo to jest, tak jak wcześniej powiedziałam, najczęściej tak, że każdy nie zakłada, że zostanie oszukany.
Więc albo nie wpada na ten pomysł, żeby przeprowadzić taki wywiad gospodarczy pod kątem wypłacalności dewelopera, albo po prostu jest mu szkoda pieniędzy, bo znam takie osoby, które przychodzą na spotkanie tutaj do mnie i mówią wprost. No, myśleliśmy, żeby taki raport zrobić, ale kosztowało to 600 zł, to ja już sobie pomyślałam, że za 600 zł to będę miała firankę w pokoju, na przykład, tak? Więc takie niestety jest myślenie ludzi, że oni zaoszczędzą na czymś, żeby te środki przeznaczyć na coś innego. I najczęściej, bym powiedziała w 95%, to są ludzie, którzy do mnie się zgłaszają w momencie, kiedy już coś się dzieje. Na przykład wpłacili pieniądze, a się nie rozpoczyna inwestycja, albo ona się rozpoczęła, ale nie widać kolejnego etapu budowy, albo już się pojawiają jakieś sygnały z banku, że bank nie da kolejnej transzy deweloperowi na kolejny etap budowy i dopiero wtedy ludzie się do mnie zgłaszają. Dosłownie powiedziałabym, że z 5% wszystkich naszych tych sprawdzeń odnośnie deweloperów dotyczy osób, które dopiero chcą zakupić tą nieruchomość. Najczęściej jest tak, że się budzimy już w momencie, kiedy jest już problem i straciliśmy pieniądze.
No ale tutaj niewątpliwie nasza rozmowa też ma na celu trochę profilaktykę, biorąc pod uwagę rzeczywiście, jak ten rynek mieszkaniowy rośnie. Zapytam jeszcze Pani Detektyw o tych początkujących deweloperów, o tych deweloperów bez większego doświadczenia. Czy są jakieś czynniki, które my możemy na pierwszy rzut oka ocenić jako czynniki niepokojące, jeżeli chodzi o sytuację danego dewelopera lub firmy, która próbuje nam sprzedać mieszkanie, dom lub działkę?
Powiem tak, osoba, która nie pracuje w branży, tak, nie jest windykatorem, detektywem, nie miała nigdy styczności z wywiadem gospodarczym, będzie miała problem, żeby ocenić realnie sytuację, tak? Często ludzie nawet nie wiedzą, że jest taka baza jak CEIDG, tak, czyli Rejestr Przedsiębiorców Prowadzących Działalność Gospodarczą, bądź baza KRS, gdzie mamy wszystkie spółki zarejestrowane i często ludzie, kiedy ja pytam, czy sprawdzili na przykład KRS, od kiedy spółka funkcjonuje, to mówią, że nie wiedzieli nawet, że taki rejestr istnieje. No, ci ludzie są specjalistami w innej branży, w innej dziedzinie i nie ma się co dziwić, tak? Jeżeli mamy do czynienia, nie wiem, z panią kwiaciarką, która robi piękne bukiety, no to nie ma co od niej oczekiwać, że ona przeprowadzi wywiad gospodarczy na temat danego klienta, tak? To tak jak ja bym nie zrobiła pięknej wiązanki ślubnej. No, każdy jest specjalistą w innej dziedzinie i uważam, że powinien się tym zająć. Natomiast kwestie, zwłaszcza takie, gdzie powierzamy komuś majątek swojego życia, bądź jeszcze często skredytowany, bo to często jest tak, że pieniądze, które przekazujemy deweloperowi, pochodzą z pożyczek, Czy to z banków, czy to od członków rodziny, z różnego rodzaju darowizn, bądź z kredytu bankowego, tak? I problem się robi z tym, że zostajemy bez nieruchomości, a z pieniędzmi, które musimy zwrócić.
Trochę psioczymy na tych deweloperów, aczkolwiek, pani detektyw, jestem pewien, że jest często tak, że kupujemy mieszkania niekoniecznie od dewelopera albo dom od dewelopera, tylko na przykład od innej osoby, czy mówimy tutaj o tak zwanym rynku wtórnym. I tutaj chyba tych potencjalnych zagrożeń może być jeszcze więcej.
Ja bym myślała chyba, że jednak mniej. Oczywiście mamy tutaj nawet szczecińskie dosyć głośne afery związane z przejmowaniem mieszkań w różny sposób. Natomiast jeżeli wybierzemy dobrego notariusza, takiego uczciwego, to on jest zobowiązany też sprawdzić daną transakcję, daną nieruchomość. I jeżeli notariusz jest uczciwy, to taką inwestycję zablokuje i poinformuje nas o tym, żebyśmy dokładnie zwrócili uwagę, czy warto tą inwestycję zakupić. Do nas częściej trafiają sprawy deweloperów. Oczywiście ja tutaj nie chciałabym, tak jak Pan powiedział, psioczyć na deweloperów, bo jest cała masa deweloperów uczciwych, takich naprawdę wykonujących bardzo solidnie swoją pracę, oddających nieruchomości w terminie i mających rezerwacje na mieszkania jeszcze takie, które nawet nie zaczęli budować. Także nie chciałabym tutaj, żeby rozwiała się taka otoczka tego, że nie kupujmy mieszkań od deweloperów, tylko już te, które stoją. Absolutnie nie. Ja jestem zwolennikiem po prostu tego, że jak mamy zamiar coś zakupić i mamy zamiar wydać na to oszczędności swojego życia bądź sporo pieniędzy, które posiadamy, to trzeba sprawdzić, komu te pieniądze powierzamy i czy to chodzi o dewelopera, czy o jakąkolwiek inną inwestycję, nie wiem, choćby nawet, nie wiem, wejście w nową spółkę, zainwestowanie, nie wiem, w sprowadzone samochody z zagranicy. Jakakolwiek inwestycja wiąże się z pieniędzmi od kilku do, w górę wiadomo, tak, od kilku tysięcy w górę, to taka inwestycja powinna być poparta sprawdzeniem, komu te pieniądze powierzamy i czy dana inwestycja nie jest już obarczona jakimiś długami.
Temat teoretycznie nie jest skomplikowany, okazuje się, że jest skomplikowany bardzo. I ostatnią rzecz, o którą chciałem zapytać pani detektyw, to jest pytanie o sprawdzanie innych rzeczy niż kwestie finansowe. Słyszałem ostatnio, że zdarzają się zlecenia dla detektywów, które wydają się być bardzo banalne, ale też coraz częstsze, że potencjalny nabywca mieszkania prosi detektywa, żeby ten porozmawiał z sąsiadami albo porozmawiał z otoczeniem danego mieszkania czy domu, czy w tym miejscu się dobrze mieszka, albo czy te mieszkania się nie rozpadają po 2-3 latach.
Mhm.
Czy rzeczywiście zdarzają się takie zlecenia?
Tak, zdarzają się. Jeżeli mamy Jeżeli przeprowadzamy wywiad gospodarczy na temat danej osoby czy spółki, która sprzedaje daną nieruchomość, która już istnieje, to my automatycznie i tak w ramach prowadzonego wywiadu gospodarczego taki wywiad środowiskowy robimy. Natomiast też zdarzają się pojedyncze zlecenia od nieruchomości, które mają na przykład 20 lat, że faktycznie ktoś, kto chce kupić taką nieruchomość, do nas się zwraca, żebyśmy wypytali sąsiadów, jak się mieszka, czy nie ma tutaj jakiegoś agresywnego sąsiada w okolicy, czy właśnie nie pękają ściany, czy jest dobry zarządca nieruchomości, który dobrze tutaj sprawuje cały nadzór. Pytania są naprawdę, naprawdę różne i ja uważam to za duży plus, chociaż niektórym wydają się takie pytania czy takie zlecenia śmieszne. Ja uważam, że lepiej wydać kilkaset złotych i spać spokojnie i mieć przekonanie, że chociażby zrobiło się wszystko, żeby uchronić się przed jakimś oszustwem, niż coś kupić, a potem dopiero myśleć, że się wpadło w jakieś duże tarapaty.
Gościem naszego podcastu była Małgorzata Marczulewska, prezes zarządu grupy Averto, detektyw i windykator.
Dziękuję.